Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Może być troszeczkę echo, bo jesteśmy właśnie w mojej kuchni, w salonie, a w ręku dzierżę kluczyk, bo udało nam się już odebrać nasz dom, także zaczynamy pomału, pomału, dość sprawnie, mam nadzieję, niedługo działać. Przyszliśmy właśnie troszeczkę sobie tutaj zmierzyć pewne rzeczy, bo chcemy się też wybrać do różnych sklepów budowlanych i poszukać kafelek do łazienki, bo zaczniemy nasz remont od łazienki, bo to jest takie chyba najważniejsze miejsce. Poza tym też teraz, no tak się złożyło, że po prostu zaczynam od łazienki. Ja jakieś tam swoje wizje mam, zresztą nagrywałam wam w tych wizjach film, możecie sobie kliknąć tutaj, to zobaczycie, jakie tam miałam pomysły na tą łazienkę. Jak na razie trochę oglądałam w Castoramie, w Leroy, ale powiem wam szczerze, że nic tak mnie nie ujęło na tyle, żeby to zrobić, bo jednak jak już robimy nasz pierwszy dom, to chciałabym, żeby mm, to było tak, żeby nam się naprawdę podobało, a nie, wiecie, tak po prostu, bo ja jakoś nie lubię rzeczy zmieniać, jak już coś robię, to chciałabym, żeby to było trwałe, ładne i żeby mi się wiele lat podobało, tak jak mamy teraz u siebie w domu, więc gdzie mieszkamy, więc mam nadzieję, że tutaj będzie tak samo. Wczoraj już tutaj troszeczkę byliśmy i trochę zrobiliśmy porządki na naszym małym ogródku, e, także kupiliśmy sobie pierwsze sprzęty, łopatę, grabie, e, worki z ziemią, ale tutaj wiem, że jeszcze mają coś kopać, więc e, też nie robiliśmy tych porządków za dużych, żeby po prostu nasza <laughs> praca nie poszła na marne. No i tak jak widzicie, właśnie tutaj mamy salon z kuchnią, e, także już jest, powiedzmy, tak przygotowane do oficjalnego e, wykończenia. E, no i tak bardzo się cieszymy, że w końcu się udało, bo myśleliśmy, że, myśleliśmy, że wszystko trochę sprawniej pójdzie i wcześniej odbierzemy, ale w sumie mamy wiosnę, jest to taki dobry czas na remonty, na suszenie ścian, można wszędzie pootwierać okna, jest cieplutko, przyjemnie, więc nic, tylko się cieszyć. No i mam swój pierwszy klucz, a tą zawieszkę mam w ogóle, zobaczcie, ze Swarovskiego. Jeszcze jak pracowałam, to takie zawieszki były dawane w ramach jakichś zakupów, prezentu czy coś. No i nie miałam wtedy żadnych kluczy, żeby przyczepić i tak sobie powiedziałam, że to będzie klucz do naszego domu, gdzie jeszcze wtedy w ogóle nie mieliśmy nic w planach, więc, więc w końcu. Dobra, chcieliście zresztą taki film, żebym coś ponagrywała, więc zabiorę Was dzisiaj mm, ze sobą. A teraz może pokażę Wam tylko tutaj, jak fajnie już wyglądają ściany. One już są tak, powiedzmy, wygładzone, więc tutaj przyjdą naprawdę nieduże e, poprawki. A tutaj na przykład zrobiłam sobie kontakt, bo tutaj bym chciała, żeby stała zawsze choinka. Tutaj chyba chciałabym, żeby był stół.
Ale brakuje mi tu światła u góry, więc pewnie będziemy musieli tutaj to zrobić. A, mam takie jedno miejsce. Może ktoś będzie miał jakiś pomysł. Nie wiem, później hulajnogi, rolki dzieci, kalosze, takie sprawy, które chcę mieć pod ręką, a nie gdzieś tam, wiecie, na piętrze. Więc ja tu widzę zabudowane, ale w jaki sposób, jak tutaj jest taki trójkąt. Nie wiem, czy jakaś taka roleta, drzwi rozsuwane do któregoś momentu, a tutaj zabudować ścianką. No i też wbrew pozorom tutaj jest dość głęboko, więc też mm, sięgnąć, zobaczcie, jest trochę ciężko. Ech, no właśnie nie wiem, będziemy musieli o tym pomyśleć, a my idziemy zrobić wymiary e, łazienki, żeby właśnie coś móc może zamówić, pooglądać mój piękny zeszyt. Idziemy. O, taka kuchnia mi się bardzo podoba. Śliczna, ten blat w sumie taki kolor ma ten, ale właśnie coś takiego mi się bardzo podoba.
Lodówka jaka wypada.
Taka jasna, delikatna. A wiesz co ci powiem, że jest ładne? Te, te szafki. I to, że są podświetlane. Czy podświetlane zawsze można zrobić?
No, słabe podświetlenie.
Uwaga. Jezu.
O, zobacz, ale to jest fajne. Patrz.
No, super, bardzo ładne. Śliczne.
O, pieczarki nawet gratis dają.
No widzisz, że ty tak lubisz. <laughs> Szkoda, że taka wyspa nam się nie zmieści. Ale ta jest bardzo ładna.
Ale kuchenka wyspy, ej, to jeszcze nie widziałem czegoś takiego.
Bardzo, bardzo. Ja widziałam, ale to ciężko w domu zrobić. Fajne szafeczki. Takie coś też bym mogła mieć. Na wszystkie makarony, dżemy. A lodóweczka? No, większa niż tam, jak oglądaliśmy kiedyś.
No, no ja muszę mieć dużą.
Lodówka fajna, zamrażarka. Też spoko. Bardzo ładna.
Śliczne. To widzą się. No i jak widzieliście, weszliśmy do Agaty Meble i jestem zaskoczona, bo tak naprawdę nie poszliśmy szukać kuchni, a ta kuchnia, którą wam nagrałam, tak mi się spodobała nam. Jest naprawdę przepiękna i w sumie taka, jaką właściwie moglibyśmy mieć, bo i w bieli, i w drewnie, czyli to, co ja uwielbiam, i strasznie nam się spodobała, także będziemy musieli wziąć następnym razem po prostu wymiary kuchni i nie wiem też, ile się właściwie na kuchnię czeka, bo no jeszcze mamy czas, ale też się obawiam, że potem nie znajdziemy to, co nam się będzie podobać i tak dalej, ale już się świecę. Więc musimy coś wykombinować. No ale teraz idziemy dalej w poszukiwaniu kafelek do łazienki, bo to jest w sumie najważniejsze i ewentualnie mebli łazienkowych, jakichś takich, nie wiem, może wannę kupimy, <laughs> zamówimy, nie wiem. No ale nie spodziewałam się, że w pierwszym sklepie i w Agacie kuchnia tak nam się spodoba, naprawdę była idealna. I nawet nie była aż tak droga, no oczywiście też nie tania, ale co teraz jest tanie. No więc kuchnia była przepiękna, a my ruszamy dalej w poszukiwaniu łazienki, bo taki też mamy dzisiaj cel, także jedziemy. Wyszliśmy właśnie z Black Red White w Gdańsku i mega piękne są tam rzeczy. A ja wyrwałam właśnie taką wycieraczkę za dwadzieścia pięć złotych. Fakt, że ona trochę się sypie, ale może przy wyjściu gdzieś na teraz nam się przyda. Szkoda, że w środku nie nagrałam, bo mieli przepiękne drewniane rzeczy, ale na pewno jeszcze tam wrócimy, jak będziemy dekorować. Dobra, pakujemy. A gdzie mam to włożyć? Jesteśmy właśnie w Leroy. I tutaj mi się na przykład podoba bardzo taki komplecik. Nie wiem, czy sprawdzają się takie umywalki okrągłe, czy tutaj nie cieknie woda. Nie wiem, ciekawa jestem. To jest oczywiście źle zamontowane, jak widzicie. To się otwiera wszystko razem, ale całkiem spoko. Ale byśmy musieli wziąć dwie takie szafki, żebym ja miała jedną i mój mąż, bo na pewno się nie zmieścimy w takiej jednej. Ona jest dosyć mała, może jeszcze jakby były tu półeczki. Domyka się, domyka. No, no, no. Naprawdę ładne, tylko mamy dość, no może nie dużą, ale jeszcze by się coś zmieściło, jakaś taka szafa u nas w łazience. To to kolorowo dla mnie. Ale łazieneczka ładna, patrzcie jakie lustro bajeranckie. <laughs> Fajne. Tutaj coś dla miłośnika drewna, zobaczcie jakie piękne rzeczy. Ale dosyć drogie, jakieś na Allegro zamawiałam coś takiego. I nie kosztowało siedemdziesiąt złotych, ale mega fajne. Jesteśmy właśnie pod domem i się wypakowujemy, że tak powiem. E, muszę wam powiedzieć, że to był naprawdę produktywny dzień. Dużo udało nam się załatwić, bo jak widzieliście, można powiedzieć, że wybraliśmy łazienkę, bardzo nam się tamta podobała. Umówiliśmy się na spotkanie z babeczką, która projektuje, żeby nam może dopasować tak wizualnie, czy nam się na przykład dwie szafki zmieszczą z boku, bo to byłoby na przykład fajne, żeby tą przestrzeń wykorzystać na maksa. No i też mieć więcej miejsca do zagospodarowania, no bo jednak to przechowywanie rzeczy w łazience jest ważne. Ja nie lubię, jak na przykład miałoby wszystko stać na wierzchu, lubię to wszystko schować, żeby nie było widać tego bałaganu.
E, także to, poza tym panele również bardzo nam się podobały. Tak jak Wam pokazałam, nawet nie wiedziałam, że można kupić sobie takie małe deseczki za pięć złotych. To nam mega pomoże, bo w tym momencie pójdę sobie zaraz do salonu i przyłożę do mebli i zobaczę, jak to będzie tak wyglądać faktycznie. Także to było super. No i kuchnię też widzieliśmy, która nam się mega podobała. Co prawda jeszcze nie chcieliśmy zamawiać kuchni, no bo to też jest duży koszt jak na początek, ale zobaczymy, może się umówimy z tą panią, bo tak naprawdę kuchnia może być, nie wiem, za trzy miesiące, więc za trzy miesiące może już nam będzie potrzebna. No i tyle, bardzo się cieszę, że tyle nam się udało załatwić. Właśnie zamówiliśmy sobie jedzonko meksykańskie, krem z kukurydzy i burrito wege, także nie mogę się doczekać, aż to zjem, bo jedliśmy w sumie tylko śniadanie i takie przekąski w samochodzie. I chyba tyle, jeśli chodzi o ten film. Przyłożę jeszcze sobie to drewno, może wam pokażę. No, a tak to już pomału będę się żegnać. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jestem tak zmęczona. A co do tego pudru, którego wam pokazywałam, to muszę wam powiedzieć, że strasznie świecę się po nim. Ja generalnie wiedziałam, że mam taki problem z pudrami takimi mineralnymi, niby naturalnymi. One mnie chyba zapychają, bo po prostu świecę, świecę się po nich niemiłosiernie. Tak jak po zwykłym jakimś, nie wiem, pudrze z Rimmela, czy tam z Max Factora, taki mam ulubiony, no to ja nie mam takiego problemu, więc no. Dobra, idę, jestem tak zdyszana w ogóle z tymi maseczkami, tak ciężko się też chodzi, coś ogląda po tych sklepach, że naprawdę mam ochotę teraz płuca sobie otworzyć, wyjść i oddychać, nawet w tym samochodzie już się duszę, no ale chciałam wam dograć to zakończenie, ale chyba wam jeszcze pokażę właśnie te deseczki w domu, ale to jak zjem. No, także tyle. Mam nadzieję, że taki film w ogóle wam się podobał z takiego poszukiwania, trochę z domu, trochę z remontu. Myślę, że będzie tego na moim kanale więcej, oczywiście jeśli będziecie chcieli coś takiego oglądać. Także ja lecę jeść. A tu przy okazji wam pokażę taki pyszny kremik z kukurydzy. Jest naprawdę cudowny, taki słodziutki. Chyba pierwszy raz jem. Mm. No i mamy pyszne takie wege burrito z kukurydzą, sosem pomidorowym, czerwoną chyba <laughs> fasolą, sałatą i do tego sosik mango. Pyszotka. No i zobaczcie, mamy tutaj na przykład nasze meble sobie w salonie i my akurat wzięliśmy klamkę, bo nie mamy skąd wziąć tej części, chyba że szufladę wyciągniemy. No a tutaj jest ten jeden i drugi panel w sumie trochę do siebie podobne. No i w ten sposób można zobaczyć, czy to do siebie pasuje, chociaż szczerze mówiąc nie wiem, to chyba nie będzie prosty wybór, bo jak widzicie, hmm, ten kolor drewna jest zupełnie inny niż ta klamka. Zobaczcie, do tego mi się wydaje, że to pasuje.
O, do tego już trochę średnio. No to niedobrze, chyba będziemy <laughs> musieli chodzić z e, tą kawałkiem szuflady. Myślałam, że już będziemy mieli z głowy, no ale nie wiem, czy to pasuje. Oczywiście to będzie tutaj, więc o, załóżmy tak. I czy to do siebie pasuje? Hmm. Nie widzę tego, szczerze mówiąc. I nie wiemy właśnie, czy kierować się i wybierać coś właśnie bardzo podobnego w kolorze drewna, czy na przykład dopasować do bieli. O, zobaczcie, że ten kolor też jest tutaj inny, ale ten fragment drewna jest taki bardzo jasny i chyba pod to powinniśmy wybrać, bo bym chciała jaśniejsze panele niż ciemniejsze na pewno. Albo wybierzemy takie same jak mamy, to <laughs> na tym się skończy. No, także przynajmniej wiemy, że to tak średnio chyba pasuje. No właśnie. No i mamy już wieczór, ja już taka <laughs> roztrzepana i zmęczona, więc chciałam się z wami tylko pożegnać i na pewno to nie będzie ostatni film, bo poszukiwań będziemy jeszcze mieli dużo. Jeśli wam się podobał, to oczywiście dajcie mi znać, będę wiedziała, żeby robić takie części, jak będziemy wybierać coś do domu. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!